Tak jest, ruszyła trasa koncertowa Palion Kolory, nowa trasa, lepsza niż poprzednie, lepsze piosenki, więcej energii. Zapraszam, naprawdę będzie coś fenomenalnego. Już bilety są dostępne, link w opisie. Alan, moi drodzy, witam w dzisiejszym odcinku. Poczekajcie, dajcie wjechać sobie na górkę, wysiądźmy, przywitajmy się z widzami, bo moi drodzy, dzisiaj kto dłużej przetrwa na pociągu, mając tam wiadomo ilość gwiazdek, no wygrywa ten odcinek, więc zobaczymy, nie możemy tylko do siebie no tak właśnie, no od razu mogę, co?
Nie można? Nie mogę do ciebie?
Nie można, nie, do siebie nie można strzelać.
Ja mogę, ja na hita zabiję.
Ej, pociąg! Wsiadać do auta!
Ej! Wsiadać!
Wsiadać do auta!
Czekaj! Ile jadę? Pociąg, ej, ale on jedzie w drugą stronę, chcemy tu wsiadać?
Nie, to zły pociąg, musimy, no zły, musimy do miasta, żeby gwiazdki nabić. Chodź, chodź.
Przejdź Leona, przejdź go, przejdź go, przejdź go, proszę!
To wsiadaj, podjedziemy, żeby był szybciej pociąg.
Dobra.
A to te pociągi się mijają normalnie?
No chyba ta.
No chyba tak, nie wiem, sprawdźmy to.
Serio? Genialne, dobra. No to będziemy teraz tego gonić chyba. A może? Nie, no nie wiem, czy ten... Dobra, no pojedźmy, zobaczymy.
No jedź, wyprzedź go i zobaczymy.
Nie!
Dobra. Nie!
<laughs>
Kurde!
Co ty robisz?
Nie ten przycisk!
Ale poleciał Superman.
Jak wyskoczyłeś.
<laughs>
Jak wyskoczyłeś. Ej, nie wiem, czy powinniśmy za nim jechać, bo ja nie wiem, czy nam się zrefreshuje to.
Ja nie wiem.
No nie wiem.
No to na wrota.
Widzowie, pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał. W tym momencie łapkę zostaw pod odcinkiem, bo piszecie cały czas więcej GTA, więcej GTA. No to proszę bardzo, lecimy z kolejnym odcinkiem. Dzisiaj mamy gigantyczny challenge. No ale nie, dobra, wyprzedzę go.
Dobra, stary, wyprzedzaj go. Teraz szybko, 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 szybko!
Wyprzedzam, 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 wyprzedzam go.
Pod prąd jedziesz, wiesz o tym?
Tak, ale tu żadnych pociągów z drugiej strony nie ma.
Ziu.
Jazda, nara pociąg! Żegnamy, potrzebujemy nowy. Ale nie wiem, czy będzie nowy.
A co jak się teraz nie zrespi?
<laughs> Nie wiem.
<laughs> Musi się zrespić.
Nie mogę, on będzie nas cały czas gonić ten pociąg. I no musi być.
No nie no, jak przyspieszysz.
Musi być drugi.
No będzie chyba z 5 pociągów na mapie.
Chyba. Chyba. 5?
No nie wiem, tak strzeliłem teraz, no.
No może... Dobra, nie widać nas.
O.
Pociąg nas nie widzi. Na pewno będzie.
Gorzej jak nam się zaraz zrespi przed twarzą.
Jest autobus, jest autobus. Nie no, zaraz, zaraz znajdziemy.
Dawaj autobus! I autobusem na... O nie.
O, jedzie, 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 jedzie!
To ten? To ten? To ten?
Wsiadamy!
Tak, tak, tak!
Wsiadamy!
To ten?
Tak, szybko!
Ale ja biletu, Palion, nie mam!
Po co ci bilet? My jedziemy na gapę. Ej, jaki mały!
Ej, tu on ma takie ten...
Nie no, taki mały. A!
Ała!
Jestem!
No nie no, Olek nie wsiadł, no co za
Ała!
No Olek, ty baranie, no!
gamoń, <laughs> co za gamoń, nie wierzę w to. No dobra, ale ty wysiądź, Leon, bo to jest pociąg.
Obrwałem!
Czemu taki krótki?
No wysiadłem, wysiadłem.
One zawsze były dłuższe, nie?
Stary! On mi przejechał po głowie, ale dalej żyje.
Nie mogę wejść.
<laughs> On nie może wejść.
<laughs>
O, jestem.
Ej, jak ty wygiąłeś rękę.
No.
Ej, dobra, ale jest zero jakiś problem, bo taki krótki pociąg, tam było jedno miejsce do wsiadania. No, jeszcze było zawsze czerwone, dobra, znajdziemy zaraz.
Chcemy inny.
Zaraz się zrespi następny. Tamten już pojechał. O kurde, ale my już jesteśmy daleko chyba, nie?
No my odjeżdżamy, ej!
No już trochę bardzo daleko.
O kurde. Jest, jedzie!
Jedzie!
Pociąg, pociąg, pociąg!
Jedzie!
Dobra, skupcie się teraz, skupcie się.
Ja się skupię.
Dobra.
Tylko pytanie, czy on będzie miał ten wagon.
Nie, mama taki krótki, to jest ten sam pociąg.
Ma.
No to co?
Dobra, go.
Wchodzimy?
Tak. Nie!
Ale ja się boję.
Spacja, dobra, jest git, jest git.
Jestem!
Nie!
No Boże, no!
No co ty robisz, Olek? Nie, no nie wierzę w niego. Ty musisz podejść blisko.
Spację kliknąłem! O nie.
Ja nie mogę.
Nie wierzę, za wcześnie, ale kasa z niego wypadła, to sobie zbiorę.
Oddawaj to!
<laughs> Znowu musimy iść do następnego pociągu jeszcze dalej, tak? Gdzie ty jesteś?
Ale on już się nie zrespi.
Patrz, gdzie on jest, no!
No jak ja mam stąd wyjść?
Widzowie, wsiadanie do pociągu widocznie jest trudne.
No jest, no dla ciebie nie, dla mnie trudne.
Chodź, chodź.
No chodź tu.
Już jedziemy za tobą.
A, rozwaliliście płot, ale ekstra.
Dawaj. Wsiadaj.
Ej, no bo ja się stresuję tak naprawdę, bo jak mam wejść na ten pociąg, a nie mam biletu.
Dobra, ale jak teraz nie wsiądziesz, to płacisz nam po 5 dych.
Ile?
5 dych na łebka.
5 dych.
5 dych? Ale złoty?
Tak. Dobra. Oby teraz był, no teraz...
Ale jak wsiądę, to mi Pepeno zdajesz stówkę i maka.
Kurde, akurat jest moc. Jak on się teraz zrespi, ja nie
Jest!
Jest, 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 stój!
mogę! Ja nie mogę! Dobra, skupcie się.
Dobra.
Jest większy, jest większy!
Jezu, jestem lepszy, jestem lepszy. Jak teraz, to musimy teraz wygrać. Dobra.
Dobra. Kto zrąbie?
Wsiadamy!
Jestem!
Jestem. Spam.
Jestem!
Jest, dobra. Co się stało?
Ja?
Co jest?
Ej, on się tu zatrzymuje!
<laughs> Ale jesteśmy głupi!
Nie! O, dobra.
Ale nie,
<laughs>
Odkładam pada.
bo on chyba czeka, aż przejedzie inny.
Serio?
Stary, mi się wydaje, że to jest po prostu stacja kolejowa jakaś.
Dobra, chłopaki, chodźcie bardziej do tyłu.
Ty? A może ja wolę z przodu?
Ej, co jest? Ej, a jak zabijemy maszynistę?
Nie.
Tam nie ma maszynisty, stary, zdradzę ci taki sekret.
Aha.
Aha, a jest tylko...
A nie jest!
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 Dawajcie, dawajcie!
Zabiłem go! Zabiłem go.
Zabiłem... A! Leżę!
Palion! Łapcie go!
Leżę!
Jak coś, to maszynistę zabiłem.
Dobra, nie, ja nie ryzykuję.
Ja idę do środka, ja idę do środka.
Ja nie ryzykuję, to dobrze. No co ty? Musimy strzelać, żeby gwiazdki nabijać.
No wiem, ale tam mnie nikt wtedy ten nie zestrzeli.
Dobra, pierwsze co zakładam... O Jezu, jaki mam słaby pancerz. O, ja nie mogę. Kto dłużej się utrzyma, wygrywa i się do siebie nie możemy strzelać. Strzelamy tylko i wyłącznie wszędzie, wszędzie oprócz my.
Okej. I zdrowie?
Wyrzutnia śnieżek. Wyrzutnia fajerwerków leci!
Pancerz?
Woo!
Ale ty stary!
Nowy rok!
Jaki amator! Wiesz, jak to się robi?
Ej, zwierzyniec!
Bierzesz granatnik.
O, zwierzyniec tu jest.
Bum!
Dobra, dobra, zaczynamy w takim razie. Zaraz się pokażą, pojawią ludzie i samochody i wtedy wiecie, co się dzieje, nie?
Tak.
Dobra, kto pierwszy będzie miał policję, wygrywa.
<laughs> No ja nie mam jak teraz, przecież nie ma co ten.
No ja nabijam sobie.
Ej, trafiłeś chyba w ulicę!
No stary, ja już zabiłem dwóch typów.
A masz gwiazdkę?
Nie jeszcze?
No ej, będzie ciężko chyba nabić gwiazdkę, nie?
Nie no, easy.
Nie, łatwo, łatwo.
Musimy troszkę trzymać się daleko od siebie, żeby sobie nie walnąć z broni, bo będzie wtedy najgorszy przypał.
Ej, no nie ma, nie widzę nikogo.
<laughs>
Nie ma nikogo.
No bo jeszcze nie jesteśmy przy autostradzie.
Ale zaraz będziemy, widzowie.
O, wysadziłem tam kogoś.
I co, masz czy nie?
Nie mam.
Ej, tu jest jakaś kanapa, co tu się dzieje? Patrzcie na to. Auta! Nie, nie ma aut jeszcze, nie widzimy.
<laughs>
Tak, są tu, tylko że ich nie widzimy.
Nie widzimy, nie widzimy.
O, stacja benzynowa, wysadzę ją?
Zaraz lecimy, zaraz lecimy. Nie, nie. Ej, co się tam?
Wysadziłem stację!
Wysadzi...
Wysadziłem stację!
I ty nie masz gwiazdki?
Mam jedną gwiazdkę, wygrałem challenge!
Ej, ma gwiazdkę, ma gwiazdkę. Zaczynamy teatr. Ty masz gorzej, bo ci już będą chociaż ty znikniesz policji. Musimy jakoś zabić gwiazdę, ale jak będziemy w mieście, to będzie najłatwiej, jak będziemy w mieście.
Stary, będzie najciężej właśnie.
Ale wy macie RPG, ja mam tylko jakąś...
Ale ja mam tylko jedno ammo.
Aha, no dobra.
Ej, dobra, biorę czerwony tutaj ten.
Ej, dobra, każdy w innym tym, niech będzie. Dawajcie, każdy w innym. Każdy w innym, ja idę do ostatniego.
Won. Pa. Pa, namierzam.
Jazda!
Wow! Prawie się zabiłem!
Zaczynamy! Każdy jest w innym, każdy jest w innym. Dobra, startujemy!
Ej, ja nigdzie policji nie widzę, stary.
Woo! Jazda! O kurde!
Co ty z wyrzutnią rakietnic?
Jazda! O, mam policję już! Macie też?
Już?
Jazda.
Nie.
Stary, ja mam jedną gwiazdkę.
O kurde, jak to wybucha! Pyk! O kurde, prawie się zabiłem. <laughs> Pyk! Oj, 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 blisko. Dobra, leci.
Ale się boję z tej namierzającej strzelać.
Dobra, zaraz zostawię sobie to na potem. Zaczynamy atak! Masowy, masowy, ile macie gwiazdek?
0.
No ja mam jedną tylko.
Zero? Strzelajcie do aut, strzelajcie do aut.
No stary, ja te auta wysadzam!
<laughs> Ja mam jedną, ale mi znika.
O, policja tu jest za ścianą. O, zauważyła mnie.
Musi to strzelać do policji trzeba, strzelać do policji trzeba. To będzie najłatwiejsze wtedy.
Tylko...
Musimy nabić te gwiazdki. Dobra, nawalam, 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 nawalam.
Wysadzę policję? Wysadziłem policję! Mam 3 gwiazdki!
Nawalam, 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 nawalam. No nie mogę.
Ja też mam 3.
Co?
A ty ile masz, Pepenos?
Jedną!
Strzelaj do policji, to automatycznie będziesz miał 3.
A gdzie jest policja?
No pod tobą.
Pod nami.
A, daleko tam. O, tu, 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 tu!
Ja już nie mam amunicji.
Czekaj, nie widzę. Mam rozmyte przez ten pociąg.
Wow! Prawie się rozsadziłem!
Dobra, nie widzę policji.
Ej, bo ja jej gubię!
Helikopter! Helikopter!
Gdzie?
Tutaj za nami!
Dobra, strzelam!
Pał! Pał!
Zestrzeliłem go snajpą!
Mam go, mam go! Dobra, let's go.
Ale dostał od kogoś.
Mam 3 gwiazdki, zaczynamy. Ale się będzie działo zaraz.
A wiecie, co by się przydał?
Nabijamy 5, nabijamy 5. Helikoptery trzeba zniszczyć. Helikopter! Na tutaj. No spróbujmy się razem ogólnie. Ej! Co mnie uderzyło?
<laughs> Dostałeś śnieżką!
No nie, ej, ty mi wziąłeś damage!
<laughs> Serio? Przepraszam, nie chciałem!
Dobra. Ej, tunele, no tu jesteśmy. Ej, 4 gwiazdki mamy i zgubimy policję?
Zgubimy policję! 4 masz?
No.
Ale kozak jesteś, zgubiłem policję, miałem 3 gwiazdki.
No bez żartów.
Ej, to co? Wygraliśmy!
No nie, no utrzymujemy się, no jak
<laughs>
No nie, no bo to jest tunel, zaraz będziemy w takim pełnym mieście.
najdłużej. No, tu się będzie działo najwięcej zaraz. Leon ma fajną pozycję, może się schować.
No ale też się możesz schować, stary.
No ta, no wiem, no ale jak? A! Prawie wypadłem.
I pa! Stary, schowaj się i kliknij lewy przycisk myszy.
No i stresuję się.
A tu, a kiedy będzie miasto? Jak będziemy? Aha, ja wiem, gdzie będziemy jechać tym pociągiem, już dobrze wiem.
No nie, znikła mi policja.
A mi jeszcze nie.
Ej, w sumie powinniśmy dołączyć razem do drużyny, wtedy byśmy się nie zabijali.
Ja mam... Strzelajcie, strzelajcie, nad nami są helikoptery. Do helikopterów strzelajcie.
Co?
Gdzie jest? O, jest!
Tu jest, dawajcie, dawajcie.
Gdzie?
Zniknął mi!
Bo ja straciłem policję! Kurde! Dobra, ale teraz się zacznie, spokojnie, teraz się zacznie. Ja nie mogę, jesteśmy niepowstrzymani.
Jestem niepowstrzymany!
Many, Dobra. Czekaj.
Dalej nie znam.
No, o jest, zaraz będzie ulica. Jezu, ja się dziwnie czuję.
Dobra, ulica ulicą!
Ja tak nigdy nie jechałem pociągiem jakby przez tak długi czas w GTA.
Nie?
Nigdy. Jak byłem dzieckiem.
Nie znasz życia, synek.
No co, no co, siedzisz po prostu.
No i strzelasz!
Nabijamy.
Fajna akcja.
No może kiedyś to robiłem, ale nie pamiętam, już jest jak w GTA.
No kurde, dajcie ulic!
No spokojnie, zaraz będzie. Leonidas, kiedy będzie ulica?
Zaraz.
O kurde.
Już będziemy wjeżdżać na Grove Street zara.
Tak? Widzę auta!
Mhm.
Dobra, zaczynamy. O kurde. <laughs> Co tu wysadzasz?
No nie wiem, przecież rzucam, żeby policję zwabić.
Zaraz będzie, zaraz będzie, zaraz będzie. Będzie dym, będzie dym, będzie dym. Wojna handlowa?
Happy New Year!
Marnujesz, marnujesz potencjał. O, ale ładne fajerwerki. Ty, no nadal nie ma samochodów, my jedziemy jakimiś kanałami cały czas.
No i większość tak wygląda, jak jedziesz pociągiem.
Nie no.
Co ty gadasz?
Kto wybrał ten pociąg?
Co ty gadasz?
No.
Najlepiej było nad tą autostradą.
Co mamy zrobić? Co mamy zrobić?
Tam są, tam są, tam są i...
Tunele, tunele. Ej!
Yo! Prawie cię zabiłem, sorry!
Co wy robicie?
Fuck! Leonek mnie prawie zestrzelił z bazuki!
To nie bazuka, to rakietnica fajerwerek!
Ale podoba mi się taka podróż, szczerze jakoś tak fajnie się zwiedza. Ej, co to było?
Serio? Podoba ci się to? No bleoc!
Aha, wyrzutnia śnieżek.
Ała!
<laughs>
<laughs> Jak się po... A, nie!
Spadam!
No przestań! Ja nie mam śnieżek.
<laughs>
Ja nie mam śnieżek. Ej, skąd wy macie te śnieżki?
No jest tam, gdzie masz rakietnicę.
Oni się będą... Pak dostał w głowę.
Ale dostał heada.
Dostał w głowę śnieżką. No kurde, no! Ej!
Ała, ale headshot!
Ile tu jest pocisków ze śnieżek? Ała! Położyłem się. Ała, no znowu dostałem!
A ja Wolka celuję.
<laughs>
Głupie śnieżki, głupie śnieżki.
<laughs>
Aha!
Ała!
Ile wy macie jeszcze pocisków?
Nielimitowane!
Nie, są limitowane.
Ała, ale headshot!
Ja już nie mam. Ej, nielimitowane!
No.
No.
O kurde!
No ej! Dlaczego jestem na środku? Ała!
<laughs> Olek ma najgorzej.
No całe życie pod górkę z nimi!
O Jezu! Skończyłem mi się, prawie do ciebie strzelałem z pistoletu!
A trzy mi zostały.
Dobra, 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 spokój, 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 auta, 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 auta!
Gdzie?
No tiry, tiry! Były!
Gdzie?
Policję mam, policję mam!
Jakim cudem?
Mam gwiazdki, mam gwiazdki.
Skupcie się. Skupcie się, szukajcie ludzi.
No nikogo nie widzę!
Szukajcie ludzi. Szukajcie ludzi. Ej, też macie takie rozmyte, jak się zasłania wam coś?
Tak.
Muszę to wyłączyć, ale to next time. A teraz widzowie wygrywamy to.
Dobra, teraz się zaczyna! Będziemy wjeżdżać pod auta!
Dawaj! Jazda!
O, policję mam! O nie.
Ta, ja też mam jedną gwiazdkę, ale znika. Gdzie my teraz wjeżdżamy?
No, mapę sobie zobacz. Centrum.
Centrum?
Do centrum, do Grove Street.
O co ty gadasz?
No.
O, nareszcie! Nareszcie! No teraz widzowie się zaczyna jadka.
O nie, no ja policję tracę.
Miałem jedną gwiazdkę.
Alby mi się minigun przydał teraz.
No minigun by było OP. Tylko do siebie, żebyśmy nie strzelili, bo to będzie przypałowe.
No, ty na tym padzie z autonamierzaniem możesz mieć ciężko.
Jazda! Ludzie, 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 ludzie! Ludzie są!
O nie.
Ła, ty tu gangusy do mnie strzelają!
<laughs>
Ja pamiętajcie, że nie możemy zginąć. Ile macie gwiazdek?
Jedną.
0.
Ja mam dwie, ja mam dwie.
1.
Dobra, gangusy. Dobra, widzowie, musimy zwyciężyć, musimy zwyciężyć. Nabijamy jak najwięcej gwiazdek teraz. I zaraz się zaczyna.
O kurde!
Nie, no Olek! Olek przegrał odcinek.
Ej, Olek przegrał już!
No nie! No czekajcie!
No to
Dobiegnę!
Ej, nie, on tu będzie!
Poczekajcie!
Ale masz jedną śmierć masz na razie.
Ała!
Nie dał rady, co za baran.
Nie, no bez żartów, nie no bez żartów.
No ała!
No weź auto szybko. On musi nas gonić teraz. O nie, znikają mi gwiazdki, głupie tunele. Czyli Olek na razie przegrywa.
Sam przegrywasz.
No tak.
My zostaliśmy Leon we dwójkę.
No to nie moja wina, że mi bomba wybuchła w ręce.
Wow, jak prawie się trafiłem. O.
Strzelę w ciebie z... No.
Co się dzieje?
Nienormalny.
Dachuję!
Ranga wzrosła. Dobra.
No ej!
Strzelamy? To nie ma aut. Nie ma aut, nie ma aut, nie ma aut, nie ma aut, nie ma aut. Nie ma aut, no. Jest noc jeszcze.
No nie ma, nie ma, no.
Jeszcze zaczyna się ciemnia, będzie o wiele ciężej.
Jesteśmy tu, gdzie byliśmy.
Będzie o wiele ciężej.
Ej, jakiś leszcz tu jedzie.
Ej, sam jesteś leszczem!
Nie, nie strzelaj do niego, niech se wsiądzie.
Ej, no oponę mi przebiłeś!
Przedziurawiłem oponę.
No nie, wybuchnę zaraz! No i pociąg we mnie walnął!
Ej, nie! Ej, jakie zniszczone masz auto!
Ale mu
No bo ty mi zniszczył!
O kurde, ale ma zniszczoną furę, on nas nie dogoni już.
przedziurawiłem oponę.
Ej,
To auto nie chce
Przedziurawiłem mu.
on jest wolniejszy niż pociąg!
jechać!
On jest wolniejszy niż pociąg.
Nie, nie wytrzymam.
Wyprzedzę was.
No czemu nie ma aut? Leon, gdzie my teraz wjeżdżamy?
O nie, tu jest bądź!
<laughs> Patrz, co on zrobił!
Dużo ma!
<laughs> Nara!
O, drzwi zamknąłem.
Pół ścieżką!
Patrz, co on zrobił.
Jadę do was.
Ej, my nie jesteśmy w stanie nawet gwiazdek zrobić, nie?
<laughs> Jesteście słabiaki.
No nie da
Nie jesteśmy...
Dawajcie 1v1 versus wy.
się. Ale bo wiecie, że to jedzie, no niestety tak.
Jak?
Nie, nie! Co ty gadasz?
Wiecie, że to jedzie, no niestety tak.
Dobra, ja mam pomysł, zróbmy jeszcze raz, idziemy teraz, na razie ja i Leon wygrywamy, a teraz wychodzimy, Olek nas zabiera, nabijamy gwiazdki, wsiadamy na pociąg, wtedy robimy walkę, co?
Ale to nie ma znaczenia, bo one i tak nam znikną, bo będziemy w tunelu.
No co komentujesz? Co wy robicie? No kurde.
Ej!
Ła.
Spokój się, nie mam już. Dobra, jak mam wysiąść stąd?
<laughs>
Co?
Stary, zobacz moje auto!
Ja chcę to zobaczyć. O, chodź, chodź, Leon. Pokaż.
Ej, patrzcie, jesteśmy tu, gdzie zaczęliśmy.
Jaki bolid, co to jest?
Stary, zobacz te wgniecenie od tyłu, od przodu.
Aha, to jest dwuosobowe. Dobra, widzowie, idziemy ogarnąć gwiazdki, lecimy. Dobra, mamy przystanek tutaj, żeby zakupić sobie jakieś, prawda, cudeńka, na przykład kamizelkę najlepszą. A nie mogę?
Czemu nie mogę kupić na zapas?
I też nie mogę.
A, mam 2 na 10, halo!
Nie wiem. Też nie mogę, nie wiem czemu. No ale dobra, kupmy tak, bazukę. Mamy bazukę? Gdzie jest bazuka? Tu, ja nie mam bazuki. A da się kupić nienamierzającą?
Nie masz?
A nie, tutaj jest rakietnica.
Nie. Trzeba mieć setny level, stary.
Setny poziom, ja cię kręcę. No dobra, no to kupmy widzowie tą. Kupuję rakiety, dosyć drogie to, ale co z tego? I co jeszcze kupiliście?
Ja kupiłem rakietnicę.
No ja na razie kupuję jeszcze.
I granatniki, granaty kupcie.
Ja sobie tak, ja sobie muszę kupić na pewno. No, bo chociaż naboje mam pełno. Co ja potrzebuję?
No granaty, stary.
A, granaty do granatnika. Dobra, granaty, granaty. Nie! Nie!
Co?
Co?
Kupiłem karabin wojskowy niechcący.
Za ile?
500 tysięcy.
370 koła.
A, to nie ma lipy.
Yeah.
Ja nie mogę. Nie mogę. No dobra, ale ten karabin...
Nie no, stary, karabin wojskowy kosztuje 400 koła.
Nie, 370.
No.
No, 300, no tak, no mówię właśnie.
Ja nie mogę.
Ja nie wiem, ale żem zrąbał. Dobra, już kupię tu wszystko, co trzeba. Uff, już jak już tyle wydałem, widzowie, to sobie robię najlepszą broń, no.
<laughs>
Jeszcze sobie różową strzelę może, co? Macie, macie, już wydałem na tym sklep. Ja nie mogę! Było nie wychodzić z auta! Było nie wychodzić z auta! Chodźcie.
No co zwalasz na nas winę?
Już, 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 tylko kupuję rakiety.
Nie! Nie mam drzwi w aucie!
Czemu?
No, czemu?
Od mojej strony! Nie ma, no nie ma, nie wiem czemu. Jakby zniknęły.
Dobra. Po co ci drzwi?
A widzowie robimy, a my teraz robimy rozróbę. Nie, nie, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Boisz się?
A gdzie się kupuje kamizelki?
Nie da się, nie da się, próbowaliśmy. Nie, nie, jakby nie działało.
Aha.
Ej, no.
A ja kupiłem.
Postrzeliłem kogoś i nie mam tego.
Ej, ja mogę kupić, cały czas kupuję, no.
Tak? No nie wiem, czemu ja nie mogę, to bardzo dziwne.
Mam. 10 na 10.
Chodź, bo my już wjeżdżamy tutaj z grubej rury wjeżdżamy.
Idę, idę.
Co, rozwalamy już?
No ta, rozwalamy, a co mamy robić? Rozwalamy. Ej, pociąg akurat jedzie! No dobra, najpierw musimy gwiazdki nabić. Widzowie, nabijamy maksymalną ilość gwiazdek i wtedy dopiero idziemy.
Uważaj! Odjedź!
Co?
Aha, ty kurde granat rzucasz.
<laughs> No tak najłatwiej będzie.
Gdzie oni? Nic nie widzę, a tu jest tak ciemno. Ej, czemu nie mamy policji?
No bo jesteśmy kozakami i nas się policja boi.
Nie, bo mamy jakąś misję, udaj się na farmę Clocking Bell.
Czemu?
Nie.
Co to znaczy?
Jaka, co to?
Dobra, gdzie jest policja? Idziemy. Tu jest jakiś posterunek na pewno.
Gdzie? <laughs> Nie ma.
Gdzie tu jest?
Zhakuj... Ej, tutaj jest za nami, zhakuj panel ochrony.
Co?
Dawaj, hakujemy to.
Dobra, hakujemy panel ochrony.
Gdzie my jesteśmy?
Dawaj, dawaj, tu na lewo.
Nie no, bez żartów, nie.
No musimy.
Nie no, ja nie wierzę.
Dawaj.
No dobra.
<laughs> Kto hakuje?
Widocznie widzowie...
Ja mogę.
No w takim razie ja i Leon wygraliśmy pociągowo. A gdzie to jest?
No tu.
Tutaj, tutaj.
Aha. No dobra.
To ja o kurde.
No nie... Nie, <laughs> co to
Mam.
<laughs>
było? Ty miałeś skakować pana na ten mi
<laughs> Już.
Ej, tu oto.
ciosa daje. Nie.
Już.
No nie no, chciałem zaprezentować widzom, co zrobił Leon.
Dobra, zobacz, jaką mam broń za 1 000 000 złotych. No przestań!
<laughs> Ej, mam tą samą! Ty jest gapiaczu!
Aha, ty też kupiłeś.
No ja ją kiedyś kupiłem, ale ty masz tłumik. Po co ci tłumik?
No i co? A czemu nie? Bo fajnie wygląda i fajnie brzmi. Jak szybko brzmi. <laughs> Cichutko. Wow, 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 co tu się dzieje? Ukradnij ładunek! O kurde, tu są ludzie!
A tak!
No atakuj!
Tu są ludzie!
Ej, nie możemy siebie zabić!
Nie mam życia! Nie mam życia!
Co tu się dzieje?
Ej, do czemu my jakąś misję robimy? Mieliśmy iść na pociąg! Widzowie, no niestety w pociągu nie wejdziemy, nie?
<laughs>
Wchodzimy do jakiejś meliny.
Oj, sorry, Leon!
Nie!
Dobra, on jest
O,
Sorry,
nienormalny.
no! No co ty
Palion! To jest mój sprzęt, ja to zabieram wszystko!
robisz? Mhm. No widzowie, ja mogę tylko powiedzieć, że Olek przegrał ten odcinek, nie pociągowy.
To jest mój towar!